Umarł i pomimo, że tym razem dba, żeby nie umrzeć, czyli oczywiście, że tak powiem, <laughs>
To ja, dyrektor generalny Elektrimu.
dwa.
Umarł.
Firma Elektrim chciałaby pana zatrudnić jako swojego konsultanta. Co pan na to?
Umarł w spodniach.
Tylko musiałby pan mieć inne spodnie.
Ty się śmieje z naszego misia.
Nie, bo mi się świetnie jako dyrektor Elektrimu po prostu.
No, stary, to jest generał od zasobów ludzkich. Jak Cuthbert w Dilbercie.
Human resource.
Jesteś wylany. Fuck off, fuck off! Przyjmujemy do Elektrimu tylko tych, którzy nie mają płci, tak jak ja. Zobacz, widzisz? Masz płeć? Nie możesz być przyjęty. Dlatego w Elektrimie pracuję tylko ja i nasz kot.
Czekaj, bo coś mi się stanie.
No właśnie, ale przynajmniej nie będziesz gadał o tej książce.
No w każdym razie okazuje się, że w tym samym momencie...
No, ale on jest niedobity.
Nie, ale to już się skończy. W tym samym momencie znowu umiera.
No.
I teraz znowu się cofa, ale już ciut później.
Do czasów, kiedy umarł.
Ciut później, ale ciut później.
I ma takie skoki czasowe, tak? Coś czas umiera i...
Tak. Tak, umiera w tym samym momencie, a cofa się...
To się nazywa marihuana, wiesz?
On umrze, <laughs> słuchaj, tutaj ze śmiechu. Zobacz, zabijasz go.
Ała! Ale aż boli mnie wszystko. Ani czuję w ogóle ciśnienie w głowie, no nie, zaraz mi krew pójdzie z nosa albo coś.
Może ci pójdzie z tego guzika, który ci poszedł.
Marihuana.
A to drugi generał od zasobów ludzkich w Elektrimie. On także <laughs> chciałby pana zatrudnić.
Ała, moje oczy. O Jezu, jak to dobrze, albo źle, że to nagrywasz, ale po prostu...
Raszu, on ma często takie On ma często takie napady?
Dzisiaj dużo słodkiego zjadł.
Czekaj, czekaj, idę jeszcze poszukać paru dyrektorów Elektrimu, którzy mogliby go zaatakować.
Nie, już nie. Już proszę cię, nie.
On już płacze, on cię błaga o litość.
Padł na kolana.
Ojejku, no.